Przypadkowo znalazłam się w terenie, którym do tej pory jeszcze nie byłam. Wczoraj znaleźliśmy tą potężną łopatę tutaj, a dzisiaj wyszłam na poszukiwania następnej i tak sobie idę po takim krzakach, bagnie jakimś wyschniętym. I tak myślałam, że to gałąź, bo zasypana śniegiem byłam, kopnęłam, a to patrzcie, co mi wyleciało. Kurczę. Cholera świeża. <laughs> Świetnie, no to dwa byki teraz już muszę szukać do pary. Tamtą wielką łopatę. No ten to jak trafiłabym, no to fajnie, jak nie, to nie. Ja cię, ale teren nie spodziewałam się tak. Kurczę, tu jeszcze krew jest. Ale superancko. W życiu bym nie pomyślała, że to taki klawy teren, kurczę, bo tak wygląda niepozornie w ogóle. Znając życie, pewnie bym pojechała w cholerę gdzie indziej, a tu takie cuda by leżały.